Seogwipo znajduje się po drugiej stronie wyspy Jeju. Po polsku można to przeczytać Jeju. Wyspa jest długa jakieś siedemdziesiąt kilometrów i szeroka niespełna trzydzieści. Jest to miejsce bardzo cywilizowane, miejsce bardzo turystyczne. Tutaj wszyscy przyjeżdżają i tutaj także spotkałem turystów białoskórych. Początkowo zamierzałem wynająć samochód, ale potem zacząłem się zastanawiać, gdyż nierzadko ich nawet nawigacje rozmawiają tylko w krzaczkach. Rzadko można spotkać takie napisy jak tam. Normalnie są to krzaczki i napis bus terminal. No a jak dojechać, jeżeli się nie rozumie koreańskiego albo języka Jeju, bo tu także taki obowiązuje. Znajduje się tutaj także kompleks sportowy, yy, który został wybudowany na organizowane w Korei mistrzostwa. Wyspa Jeju ma kształt podobny do jajka i leży w cieśninie koreańskiej pomiędzy Półwyspem Koreańskim a Wyspami Japońskimi. Całe wnętrze wyspy zajmuje wulkan, wysoki na niespełna dwa kilometry. Nawiasem mówiąc, powstał w czasach prehistorycznych, wtedy kiedy utworzył tą wyspę. Te zawody sportowe i związany kompleks sportowy był budowany w związku z World Cup. Niezbyt duży to stadion. Miasto to posiada także dwa wodospady w okolicy. Ale jestem tutaj w porze suchej, w końcu marca. Jest to dobra pora na oglądanie kwitnących drzew, ale raczej nie wodospadów. Większość rzek o tej porze jest po prostu sucha. A pora deszczowa to dopiero czerwiec i, i nasze lato. Wyspa Jeju posiada na, na swoim wschodnim krańcu półwysep. Ten półwysep jest jednocześnie kraterem starego wulkanu. Jest to krater pomocniczy, gdyż główny krater znajduje się w środku wyspy, na wysokiej górze. Jest to jednocześnie miejsce, które znajduje się obecnie na liście UNESCO wraz z innymi jaskiniami wulkanicznymi, tubami wulkanicznymi. Jednocześnie wszyscy tutaj robią sobie zdjęcia.
Na pewno jest to główne miejsce turystyczne na tej wyspie. Tutaj przyjeżdżają wszyscy. Również autobusy bezpośrednio z lotniska. Oczywiście pamiątki i cały ten blichtr. Również tutaj można spotkać najwięcej białych twarzy. Cała wyspa wokół, mimo że jest długa, posiada tylko wulkaniczne skały. Wszystko naokoło przy wodzie jest czarne. Można tam się do, oczywiście do góry wspiąć. To tylko trzysta pięćdziesiąt metrów. Główne pamiątki oczywiście to także tuf wulkaniczny. Oczywiście tak ten krater obecnie wygląda z lotu ptaka. Główną specjalnością na lunch w tej morskiej krainie oczywiście są owoce morza. Oczywiście jak wybierzesz, od razu ci to pobiorą. Oczywiście tak jak prawie wszędzie w Korei jest sporo świątyń chrześcijańskich. Teraz jest pora sucha. Wybrałem się na wycieczkę czymś takim. Czyli wejdź, wyjdź. W Jeju City. Oni na to mówią Jeju. Jak wymawia się Jeju, nikt tego nie rozumie. Dongmun, czyli tradycyjny bazar. Można zrobić banzaja także z dużej sosny.
Mam szczęście, trafiłem na festyn.
같이 들어보도록 하겠습니다.
Kilkudniowy festyn. Heci? Hedi, nice to meet you. A tutaj kukurydzę. I jeszcze coś. No, specjałów jest tutaj dużo. Jeżeli bym spróbował wszystkich tych, które mi oferują, to po przejściu stu metrów już bym nie chciał nic jeść. I dodaj do tego jajka. Tutaj znowu. Jestem mięsożercą, a jest tego dużo. I wszystko bezpieczne. A może na słodko? Tutaj wypieki w kształcie rybki. O, właśnie tak. A tutaj robale i muszelki. Te muszelki mają jakieś dwa centymetry. Oczywiście na gorąco.
요 안에가 요 글자가 요 안에 들어가 있어.
Tutaj małe żeberko. Mnie przypomina to coś takiego w Stanach Zjednoczonych z Łukaszem. Ja nie byłem w stanie połowy zjeść.
수영이 될 거니까요. 우리 부모님들 가시면은 우리 꼬마 친구들, 초등학교 다니는 친구들입니다.
Ciekawa zabawa. Dzieciaki łowią rybki,
친구들과 함께 내일 어떤 그림을 그릴까 해주시고 멋있는 그림에서
a jak mają dużo, wrzucają z powrotem. Hi! <laughs>
버려둔 그 모든 것 나를 기다리지 않고 떠났지. 비록 그 많은 것 잃었지만 후회는 없어. 그래서 더 멀리 갈 수.
Tranquilo.
상도동 풍물패 여러분들입니다. 박수 주세요. 자, 그리고 여러분들의 가정과 평화를 같이 기원하는 마음에서 우리 풍물패와 함께 벚꽃길을 걸어오시기 바라겠습니다. 자, 여러분, 상도동 풍물패 가시면 흰색머리 나는 바라고요.